No witam, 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 witam. Kolejne czytanko, co on, ona ukrywa w tym momencie. Co osoba, o którą pytacie, ukrywa przed wami? Już mi coś wypadło. A z mieczy. Jakąś prawdę. Być może o sobie, o tym, co czuje. No zobaczmy, co tu wyjdzie. Co on bądź ona ukrywa przed wami. No próbuję, powiem wam, to już jest kolejne czytanie dzisiaj, które robię. E, próbuję jakąś, jakiś inny scenariusz tutaj wyczytać z kart, ale tutaj też widzę, jakaś przeszłość jest w ukryciu, jakiś konflikt wewnętrzny, jakaś tutaj konkurencja, jakaś stałość, stały, stały układ, stała relacja, coś, co trwa już jakiś czas z jakąś cesarzową. No, cesarzowa, królowa kielichów, ale tutaj mogło być tak, że ktoś jest w jakiejś stałej relacji, ale komunikuje się tutaj z królową kielichów. Jeżeli wy się identyfikujecie z królową kielichów, czyli kobietą, która jest bardzo empatyczna, wrażliwa, czuła, współczująca, empatyczna, mówiłam już empatyczna, mówiłam, taka intuicyjna, sensytywna, to to jest o was. Że tu jest komunikacja, bądź ten człowiek podgląda was, e, sprawdza, co tam u was, jak tam u was i z czym by mogła do was wyjść, ale wie, że, e, że może przegrać, że może tutaj się nie udać, że możecie się obronić, bo, no bo nie ma czegoś zakończonego, bo ktoś się kurczowo trzyma, ktoś by chciał tych kochanków, no ale jest ta sprawiedliwość, czyli jest, e, jest ta kwestia jakiegoś domu, jakiejś rodziny, z której trzeba by było się najpierw uwolnić, trzeba by było stanąć prawdzie w oczy, żeby uzyskać coś od tej, od tej królowej buław. Tak? Także co ten człowiek ukrywa? Dopytamy sobie. Co ten człowiek ukrywa? Dlaczego szóstka kielichów? Dlaczego szóstka kielichów? Dlaczego piątka różdżek?
Hm. Dlaczego cesarz? No przepraszam. Dlaczego cesarz? No jest, no, trójkowy, trójkowy układ. Tutaj by trzeba było od czegoś, od kogoś odejść, coś zostawić za sobą, żeby wejść tutaj w jakiś układ, tak? No w ukryciu jest jakaś przeszłość, ktoś tutaj manipuluje, ktoś tutaj troszeczkę może czarować, tak? Bądź was manifestować, ale mm, no zbiera się jak pies do jeża z tym, żeby, żeby z tym pentaklem do was tutaj wyjść. No, kombinuje jak koń pod górę. Ten człowiek może o was y, myśleć, dużo wspominać, mieć do was jakiś sentyment, manifestować was nawet w swoich myślach, ale żeby tutaj do was wyjść z jakąś konkretną ofertą, to musielibyście jeszcze trochę poczekać w tym rycerzu pentakli. To jest bardzo powolna energia, nie? Więc on tutaj się zastanawia, myśli, sentymentuje, ale, ale czy coś zrobi w waszym kierunku, bym miała wątpliwości. E, a przynajmniej nie tak szybko, nie tak spektakularnie, jakbyście może sobie tego, jakbyście sobie tego życzyli. Ten człowiek może, właśnie mówię, ukrywać ten sentyment do was, ukrywać to, że w jakiś sposób może was odczuwać jako taką bratnią duszę, bo jest to szóstka kielichów bądź co bądź, a ona mówi o tych bratnio-duszowych połączeniach. Ta osoba może ukrywać, że chciałaby wyjść z jakąś ofertą do was, tak, że chciałaby tutaj w jakiś sposób zadziałać. Jak najbardziej, to, to może być w ukryciu. Co dalej mamy? No mamy albo konflikt wewnętrzny, konflikt wewnętrzny, bądź konkurencja, tak jak wcześniej mówiłam. Jest rydwan, jest arcykapłanka, królowa buław, czyli mm, no tak jakby może ukrywa jakąś inną kobietę. Może jest jakaś inna kobieta w ukryciu, no bo arcykapłanka i królowa buław to od razu mi się kojarzy kochanka. Może jeździ po jakichś kochankach, ma kontakt z jakimiś kochankami, a może to wy jesteście tą kochanką bądź kochankiem, aczkolwiek bardziej tu widzę, że, e, że tu chodzi o kochankę. Ktoś w ukryciu, ktoś o kim się nie mówi. E, ktoś, kto tam gdzieś jest, ale no właśnie, ale. I tu jest konflikt wewnętrzny, bo może ten człowiek nie wie na co, na kogo się zdecydować. No i jest cesarz.
Jest chęć ruszenia do przodu, jakaś sprawiedliwość, prawda? Ocenianie faktów. No i <laughs> rycerz buław, no co mam więcej powiedzieć, no. E, może ten człowiek zdaje sobie sprawę i ukrywa to, że no tutaj e, komunikuje się, że ta prawda może wyjść na jaw, że to jest tylko takie, wiecie, na chwilkę, tak? Ja się pojawiam i znikam. Taki ghosting troszeczkę, że, że ten człowiek jakby no w tych zamiarach to ja bym nie powiedziała, że tu ten człowiek chciałby y, się rozwodzić czy rozstawać, tylko bardziej boi się być może, że jakaś prawda wyjdzie na jaw, a tutaj no te buławowe zapędy są, nie? W tym cesarzyku. Buławowe zapędy, czyli mówię poje, po, pojechać, przyjechać, zdobyć e, na jego zasadach, tak jak tutaj pan i władca chce. E, I ta komunikacja odbywa się też tak, jak pan i władca chce. E, spotkania też takie są, że jak on chce, to jest, jak, jak nie chce, to nie jest. E, no i on to ukrywa, że tak naprawdę te zamiary, czy one są takie szczere, nie, ale powiedziałabym, że te zamiary są takie pod wpływem impulsu, że dzieje się nagle szybko, wszystko dużo, intensywnie, tu go ponosi, fantazja ułańska, tak? No ale nie ma w tym szczerości. Tu jest, tu, tu jest jakaś nieszczerość, tu jest jakiś brak równowagi też w tym wszystkim, tak? To już wy będziecie wiedziały, wiedzieli, w jaki sposób sobie to ocenić. Jeżeli by mnie panowie pytali, co ta osoba ukrywa, to podobnie jak u pań. Tylko że tutaj kobieta może ukrywać właśnie tego cesarza, tak? Że ma tylko takie romansowe zapędy, że mogłaby być, nie wiem, być może jaką kochanką w ukryciu, tak? Bądź obawia się, że to wy macie kogoś jeszcze w zanadrzu, bo obawia się konkurencji. Też tak może być, jeśli chodzi o panów. No także nic tutaj zbyt ciekawego bym powiedziała. Uważać na, na osobników, osobniczki. Uważać, czego się można po tej relacji spodziewać. No jest jakiś home, czyli jakiś dom, są maski. Czego się po tej relacji spodziewać? Teddy bear, no flirt, tak, randeczki, tak. A potem uciekamy. Czego się można jeszcze spodziewać? O, dobry seksik oczywiście. Czego się można spodziewać?
Jakaś zależność, niezaangażowanie, czyli takie, tak jak mówiłam, na własnych zasadach tutaj ktoś chce e, mm, jakiś układ uskutecznić, czyli tu ma dom, tu o tym nie mówi, nie pokazuje, ale chciałby, e, chciałby zainteresowania, tu, tu może być taki wybuch właśnie, tak jak widziałam przy tym cesarzu, taki wybuch romantyczności, jakiejś, jakiejś namiętności, czego no, tu po prostu e, świat otworem stoi i, i nie wiadomo, co jeszcze otworem stoi, e, ale ten człowiek potrafi się odpalić, potrafi mieć w sobie niesamowity ogień, tu mamy energię barana też. E, I no i tak podziałać, tak, tak zaczarować, tak obkręcić, że, że no, no, tylko że później jest uciekinier, tak? Bo jak się robi za gorąco, już zbyt poważnie, to ten człowiek może uciekać, bo jemu może chodzić tylko o, o seks, tak? O to, żeby się tutaj nie angażować zbytnio, no bo jeżeli jest jakaś, jakiś dom, jakaś rodzina, no to wiadomo. No to to ukrywa. Uff. Próbuję dla Was zrobić czytanie, które będzie bardziej optymistyczne, no ale widzę, że się nie da, no widzę, że się nie da. Naprawdę te energie są teraz bardzo ciekawe. Gdybyście potrzebowali prywatnego czytania, zapraszam, mam wolne terminy. E, także gdybyście chcieli się czegoś więcej dowiedzieć, jak najbardziej. E, kontakt znajdziecie w opisie tego filmu. E, jeżeli to z Wami rezonuje, to obejrzcie e, poprzednie moje czytania w, na playliście. Będziecie mieli czytania bezterminowe. E, bo teraz właśnie w moich czytaniach pojawiają się te trójkowe energie. Może tam znajdziecie więcej wskazówek, jeśli, tak jak wspominałam, potrzebujecie e, prywatnego czytania, to jak najbardziej zapraszam i wtedy sobie zobaczymy już konkretnie, co się dzieje, co z tego może wyniknąć. A tymczasem ja Wam serdecznie dziękuję. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji i do łapek w górę. Trzymajcie się cieplutko, buziaki, pa.